Do tego. Ja to mam, to ja będę uciekał do ten. Nie wiem, ktoś jeszcze do mnie, bo jak nie, to uciekam. Darek, to ja z nimi zrobię tylko łączność i też będę już zmykał. No to rób.
Wywołanie ogólne nadaje stacja Stefan Quebec 5 Natalia Wanda Adam. Tu Stefan Quebec 5 Natalia Wanda Adam nadaje wywołanie ogólne i zaprasza do łączności.
Stefan Quebec 5, Karol Wanda Dorota.
Stefan Quebec 5, Karol Wanda Dorota. Dzień dobry, dziękuję za odpowiedź. Przy mikrofonie Artur. Miejscowość okolice Małkini Górnej, nadaje z terenu w tej chwili. Odbieram z raportem 5-9. Proszę bardzo, SQ5 KWD, tu SQ5 Natalia Wanda Adam.
SQ5 Natalia Wanda Adam, SQ5 Karol Wanda Dorota. Witam serdecznie, Arturze, operator Grzegorz, Grzesiek. Moje QTH to Puszcza, taka niewielka wioska, niedaleko Sierpca. Prawda, raport dla Ciebie 5-9, że odbieram się tutaj ładnie i czytelnie. Pracuję mocą około 100 W i antena to dipol 5 metrów nad ziemią. Stefan Quebec 5, Natalia Wanda Adam, Stefan Quebec 5, Karol Wanda Dorota.
Ok, Grzegorz, doskonale. 5,9 plus 10 nawet momentami się zaświeciło. Z mojej strony 10 watów mocy, 10 watów mocy, antena mniej więcej podobnie zawieszona, czyli 5-6 metrów nad gruntem. W tej chwili jestem na takiej łące ze stolikiem i tutaj sobie rozłożyłem radio. Antena również dipol, z tym, że pięciopasmowy dipol półfalowy. Tak więc to wszystko z mojej strony wygląda. Grzegorz, dziękuję serdecznie za zgłoszenie. Życzę udanego weekendu i mikrofon na finał do Ciebie. SQ5 Karol Wanda Dorota, to SQ5 Natalia Wanda Adam.
SQ5 Natalia Wanda Adam, SQ5 Karol Wanda Dorota. Fajnie, dzięki bardzo serdeczne, dziękuję za QSO, pozdrawiam. No i do następnych spotkań, no, wszystkiego najlepszego. SQ5 NWA, SQ5 KWD.
Dziękuję, Grzegorz, do usłyszenia. A na częstotliwości Stefan Quebec 5 Natalia Wanda Adam zapraszam do łączności.